O, siema widzowie, coś mnie obudziło dzisiaj na MaksymNowicach. Jest wcześnie rano. Słyszałem jakieś chodzenie i... Ej, czekaj, co to jest? Ho, ho, ho. Hej, MaksymEssa, zobacz na dworzu, że tam są ślady. Ej, serio? Ej, tu jest coś. Ej, what? Zobaczcie. Tam jest coś takiego. Ej, a czemu ta czerwona? A co jak to jest zła postać? I że takie ho, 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 że takie ho, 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 że takie jakby złe takie. To są moje ślady, musisz za nimi iść, pisał. Nie gadaj, że ta postać się nazywa X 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 X, dobra tam. Jeszcze ciężko się to czyta, ale ja się wystraszyłem. Zobaczmy, czy inni mają takie coś przed domkiem. Czy tylko ja mam takie coś? Co tu robi piglin? No weźmy sobie. <clears throat> Po co nam zgniłe mięso? Ale dobra, zaraz pójdziemy za śladami. Tylko zobaczmy, czy każdy ma tą informację. Do Bućka. Oj, właśnie mogliście zauważyć, że y, każdy z nas ma teraz y, takie, takie tabliczki nad domkiem. O, bo Kuba już miał wcześniej. Kubek miał wcześniej. Y, dobra. Tutaj pisze ho, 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 tak jak u mnie. Hej, Buciek. To samo. No, praktycznie to samo, tylko tak trochę inaczej napisane. Tu u Kubka. Ej, tu chyba nie ma. Ale chodźmy odwiedzić może Kubka, może będzie w domu. Nie, ale tu jest, dobra. A ja wychodzę z domu teraz sobie. To jest Bućka dom, teraz wyjście, to jest wyjście z Bućka domu. O, znaczy nie z Bućka domu, tylko sobie miejsca. Buciek, Buciek. Buciek nie gra. Dobra. Pająk gra tylko. <laughs> O, ten pająk, który tam jest. Dobra, zamknijmy te klapy i chodźmy zobaczyć do Lękowej i potem pójdziemy za śladami. Ale ja się boję tych śladów. Są, jest też biały kolor śladów, ale... Co to może być czerwony i biały? To kompletnie nie wiem. Czerwony mi się kojarzy ze, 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 ze złym. A, to jest Lękowa. Ho, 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 hej Lękowa. To samo. Też pisał ten X, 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 X. Dobra, chodźmy za tymi śladami. Wrócimy tutaj od początku, wróćmy się do domu.
Yy, smoku, kubka. Ktoś to się nie wiem, będę walczył za ciebie, jak będzie jakaś zła postać. Mam nadzieję, że tu nic nie będzie złego. Chociaż na pewno kiedyś będzie, ta wioska się trochę rozwinęła, to ktoś może chcieć ją napaść. Teraz i... A nie, bo te ślady prowadzą stąd tutaj. Te prowadzą... S... Nie, te prowadzą stąd tutaj. Te prowadzą stąd nie prowadzi nic, tylko tutaj jest dalej. I teraz iść tam... A nie, bo tam prowadzą ślady lękowej. Dobra, dobrze, że po drodze mamy restaurację. Bo jestem głodny. O. Ho, ho, ho. To jest za Maksymowicami. Ej, ja on jakoś tak strasznie trochę pisze i w ogóle czemu to czerwono? A może on przez przypadek zostawił ten biały dywan, albo nie miał więcej czerwonego, bo on pisze tylko na czerwono. Serio, to jest straszne. Dobra, ale chodźmy sobie... Yy, dobra, chodźmy tutaj za tymi śladami. One prowadzą tu. Albo ja w razie czego się przy... Albo nie, bo... Albo dobra, pójdę tędy. Yy, I dobra, czy tutaj... W sensie, czekaj, tu są. Ja chciałem pójść lepiej ścieżką w razie czego. Tutaj są ślady. No dobra, tu jest ślad. Zobaczcie, te ślady są białe, a te ślady są jakieś czerwone. Ho, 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 jeszcze trochę. Ej, nawet zostawił otwarte furtki. Dziwne. Dobra, pozamykamy tyle w razie czego. A może podnieśmy te ślady lepiej. Czekaj. To też. No bo dobra, nie, bo teraz się wracać. Bo tam w sumie nie było, bo to w sumie każdy może zobaczyć. Chociaż ja mogę każdemu powiedzieć, ale dobra tam. Ho, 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 miałem rację, że to za Maksymowicami. Ej, ja się boję, jak to jest za Maksymowicami. Już nie jest tak bezpiecznie, widzowie. Nie, nie jest tak bezpiecznie. Zaraz będzie coś będzie, będzie czekać. Eee, czy to jest to miejsce? Co to jest? Co to jest? Ej, widzowie, co to jest? Dobra, chodźmy tam. Chodźmy tam jak najszybciej. Albo nie, lepiej kucać. Żeby nikt nas nie zauważył. To nie koniec. I bo tam są dalej ślady. Wygraj... To nie koniec, ale... Ej, nie, to brzmi na scam, ale musimy to zobaczyć. Bo to jest zła postać na pewno. Więc to jest na pewno oszustwo, to co ta postać pisze. Każde jedno dobre pytanie to jeden diament, jak przejdziesz przez drzwi i będzie... Czekaj, jak przejdziesz przez drzwi i będzie woda, to oznacza, że odpowiedziałeś źle. A czemu nie lawa?
No, w sumie nawet lepiej, znaczy, ale jak dobrze odpowiesz, weź jeden... Czemu tak z wykrzyknikami? Diament dla siebie. Yy, co to za... Ej, ten śmieszny wygląda trochę creepy. Ale dobra, otwieramy. O, ja nie chcę nic pisać. Się boję, że coś tam klikam. Od kiedy są Maksymowice? Lipiec dwa tysiące dwudziesty czwarty czy maj dwa tysiące dwudziesty piąty? Tutaj nie, no nie, żartuję widzowie. Maksymowice są od maja dwa tysiące dwudziestego piątego. Kiedy dołączyła pierwsza osoba po Maksymessie? Możecie zgadnąć. Sierpień dwa tysiące dwudziesty piąty czy październik dwa tysiące dwudziesty piąty? A, i tutaj jest maj, ale nie nagrywałem z maja odcinków, bo maj, bo, bo po prostu nagrywałem, po prostu stworzyłem taką wioskę i nawet nie wiedziałem, że to będę z tą nagrywał, ale się okazało, że jednak będę nagrywał z tej wioski, czyli to jest źle. Dobra. Ej, może być, kiedy dołączyła pierwsza osoba po Maksymessie? Sierpień dwa tysiące dwudziesty piąty czy to? Możecie się zastanawiać, ja oczywiście wezmę sobie ten diamencik. O, tutaj jest chyba dla innych. Sierpień dwa tysiące dwudziesty piąty. To był Buciek. Kiedy dołączyła najnowsza osoba? Ej, tego sam nie wiem, listopad czy październik? Myśmy diamenta, bo tamto odpowiedzieliśmy dobrze. Listopad? Dobra, e, dobra, strzelam, listopad. Uff, ej, dobrze. Ostatnie, o, ostatnie pytanie. Czy było, czy była lub jest, chyba się tu pomylił, czy była lub jest zła postać na Maksymowicach? Czemu tu jest odpowiedź tak? Yy, to jest tamtego, no, dlatego biorę sobie diamenta. Co jak tak? Ej, no to jest pewnie zła postać. Wchodzę. Aha. Źle odpowiedź. Ej, to... Ej, ale nie, ona nas pewnie kłamie. To jest na pewno zła postać, widzowie. To koniec, wróć się na dwór. A, nie biorę diamenta, bo on nie jest gam. Dobra, teraz tu... Dobra. Ej, ale... Jak... Czekajcie, zobaczmy dalej ze śladami. Chodźmy dalej na kucaka. Chleb. Myślałem, że to on coś napisał. Ej, święty mi... Dobra, ale nie wiem, czy ta osoba gra. Zobaczmy sobie. I a może to jest święty Mikołaj? Ale na pewno nie, bo do świąt jeszcze jest przecież miesiąc. Ho, ho, ho. Już bardzo bliziutko. Dobra, chodźmy sobie. Yy... Ej, co? Ej.
Czekaj, czy to jest dom świętego Mikołaja? <gasps> What? Nazywam się Święty Mikołaj! A co, a co jak to jest podpucha? E, e, dobra, nie, idę. Wierzę w to. Ho, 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 teraz będę czytał tak jak Mikołaj to mówił, bo ja myślałem, że to jest zła postać, ale to on do mnie takie ho, ho, ho. Ho, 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 gratulacje. Dotarłeś na miejsce, to jest mój domek. Pierwsza tabliczka przeczytana. Teraz musisz wysłać list, a może coś na święta... A, teraz musisz przysłać list, a może coś na święta ci przyniosę. Ale żeby nie było tak łatwo, musisz zbudować dużą choinkę na Maksymnowicach i ozdobić Maksymnowice, żeby było świątecznie w świątecznie w skrzynce masz rzeczy. Święty Mikołaj. Ej, dobra, to będziemy musieli przynieść książkę i napisać list do świętego Mikołaja list. A, na razie nikt nie przyniósł, bo to jest... No tutaj na razie nie. Jeszcze, bo w sumie jest daleko do świąt. Tutaj są... Aha, dobra, tam są prezenty. What? Ej, ale tu ładnie! Zegary. Do tego taktyka to. Ej, jaki ty... What? Dobra, zobaczmy pierw to. Ej, może jest coś w szafkach. No nie, nie będę grzebać Mikołajowi. Może ma tam jakieś tajne listy. Yy, tutaj jest... Yy, telewizor. Dobra. Tutaj są książki. Tutaj ma łóżeczko. I zaraz wejdziemy sobie tu i tam. Zobaczymy, co tam jest. Dobra, tutaj mamy y, kuchę. Tutaj mamy kuchnię. Ej, chyba nie ma lodówki. Ej, będzie trzeba mu dać lodówkę. E, nie, bo to w sumie on przynosi prezent na święta. Ale dobra, co to jest? Ej, wow, ładnie to zrobił. Kominek ma taki. No i dobra, teraz sobie możemy chyba wejść. Ej, czemu nie mogę otworzyć? Ej, normalnie klikam, a nie otwieram. Czekaj. Zakaz wejścia, zakaz wejścia. <gasps> Bo na górze są prezenty i nie można zobaczyć, jakie tam są. A na dole jest może fabryka. Ej, dobra, ja idę zobaczyć, czy mam książeczkę w swoim domku. E, bo musimy napisać do niego list, widzowie. Bardzo chciałbym napisać do niego książkę. Mam nadzieję, że taką książkę mam. <laughs> No i ogólnie zobaczymy. Dobra, czekajcie, zobaczę. Dobra, widzowie, ogólnie y, miałem problem z napisaniem listu. Nie wiem czemu, ale już mi się udało. Teraz wstawiamy tu książkę. Piszemy list do Świętego Mikołaja. Od Maksym. O nie. M E.
Napiszemy razem świętego Mikołaja. Okej, widzowie. On. Świętego Mikołaja od... Od... M, E. Dobra, będzie wiedział, że to ja, MaksymEssa jakby. I jeszcze dopisałem tutaj, że y, do tego listu y, staka diamentów, nowego psa tygryska, y, bo chciałbym bardzo mieć psa, którego by nazwał tygrysek i wiem, że to, co teraz powiem, to jest głupie, ale dopisałem jeszcze um, nowego <laughs> członka Maksymowice, co on ma mieć w prezencie człowieka? What the hell, to by było dziwne. Dobra, ale... Ty to w sumie by było dwóch nowych członków. O kurde, znów jestem głodny. Dobra, musimy zanieść ten list. A będę teraz tak wolno chodził. Serio nie mam jedzenia? Nie mam, dobra. To musimy szybko tam <laughs> dostarczyć, bo tak to ja nie wiem, jak my szybko to dostarczyć. Dobra, już prawie. O, dzięki Fantom, że pomogłeś, bo nie wiem czemu, ale te fantomy dzień, w dzień latają. A i ogólnie nie będzie tak łatwo, bo w następnym odcinku właśnie będziemy zdobić Maksymnowice na świąteczne. Bo ogólnie nie będzie to tak łatwo, no, bo tak napisał Mikołaj Święty tutaj. Dobra, dobra, teraz musisz wysłać list, ale żeby nie było tak łatwo, musisz zbudować wielką choinkę na Maksymowicach i ozdobić Maksymowice, żeby było świątecznie. W, w skrzynce masz rzeczy, więc napisał tak. I w... Ej, to pewnie Mikołaj mi da tam dostęp do tego, bo tam pewnie ma w skrzynce jakieś, a my widzimy się, widzowie, w następnym odcinku. Na razie.